You may look and you may find someone that was more than me, but I was assigned this place and time, honey. You're the one that I love. Once upon a yesterday, I was blind to what I knew, that your love could take the one from me. All that's old became new. In the past, I was last, honey. No one could ever see what I'm inside keeps me alive, honey. You're the one that I love. Once upon a yesterday, I was blind to what I knew, that your love could take the one from me. All that's old became new. If I were you, I would be true, honey, to a heart that won't fail. When all is gone, I'll be alone, honey. You're the one that I love. Once upon a yesterday, I was blind to what I knew, that your love could take the one from me. All that's old became new.
Gościmy dzisiaj w Lubelskim Klubie Jeździeckim, jednym z najdłużej działających ośrodków jeździeckich na Lubelszczyźnie. Pani Monika Kozicka-Gradziuk. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, jestem kierownikiem klubu od dwa tysiące trzynastego roku. Od tego czasu rozgrywaliśmy już kilka zawodów w skokach, natomiast pierwszy raz dostąpiliśmy zaszczytu, aby to był eliminacje Pucharu Lubelszczyzny, które odbędą się już za tydzień w sobotę.
Proszę nam opowiedzieć, ile obecnie koni znajduje się u Państwa w ośrodku?
Obecnie w ośrodku znajduje się trzydzieści trzy konie, w tym dziewiętnaście koni to są takie, którymi się zajmuje klub, natomiast pozostałe to są konie prywatne.
Jakiego rodzaju zajęcia prowadzą Państwo obecnie w ośrodku?
No przede wszystkim rekreacja. Tutaj jednak lokalizacja w centrum miasta sprawia, że jest bardzo duże zainteresowanie jazdą konną wśród młodych jeźdźców, jak i dorosłych, i całkiem takich dojrzałych. I tych osób na jazdy jest naprawdę w tej chwili już bardzo dużo. Jednocześnie prowadzimy też zajęcia z hipoterapii. Rozrasta się tutaj grupa instruktorów w tej dziedzinie, no i też osób zainteresowanych. Prowadzimy projekty z hipoterapii również dla grup zorganizowanych, ponieważ mamy do tego i instruktorów, i konie, i bazę. Dodatkowo trochę próbujemy tego sportu, który był tutaj kiedyś bardzo prężny, natomiast finanse, jak w większości ośrodków, sprawiają, że no to nie jest zbyt dochodowy sport, więc no, próbujemy. Nie jest to może w wielkim zakresie, ale również mamy zawodników sportowych tutaj u nas na miejscu. Natomiast trzeba oczywiście tutaj pamiętać o naszych zawodnikach, którzy reprezentują Lubelski Klub Jeździecki, ale nie są już u nas w stajni, no ze względu na warunki, które u nas no, nie są jednak odpowiadające standardom obecnego sportu. No oczywiście Ania Łukasik, mistrzyni Polski, poza naszymi granicami pan Jurkowski, który też cały czas w barwach L K J-u startuje, nawet na ostatniej kawaliadzie, prawda? Także tutaj mamy tą reprezentację na bardzo wysokim poziomie.
Proszę nam opowiedzieć, czy organizują również Państwo kolonie dla dzieci w czasie wakacji?
Tak, zarówno w czasie wakacji, jak i w czasie ferii zimowych organizujemy półkolonie, dlatego że nie mamy bazy noclegowej, natomiast te półkolonie już są, tak jak widzimy, wystarczająco atrakcyjne dla dzieci i dla ich rodziców. Dosyć duże mamy obsady na turnusach, także ku zadowoleniu nas i uczestników przebiegają one bardzo fajnie i bardzo się cieszymy, że mamy tylu uczestników jak na załączonym obrazku.
W imieniu Lubelskiego Związku Jeździeckiego dziękujemy serdecznie za organizację Jeździeckiego Pucharu Lubelszczyzny i zapraszamy serdecznie na zawody.
Będziemy na pewno! <laughs> Dziękuję bardzo.